That was the news. Stay with us for weather, business and culture, travel and history magazines. Tomorrow we return at the usual time.
W najnowszym Do Rzeczy. Nie przegramy walki o Polskę. Podsumowanie polityczne roku. Seniorski sposób na szczęście. Najnowsze Do Rzeczy już w kioskach.
Przeziębienie czy grypa? Trudno odróżnić, bo objawy są podobne. Gorączka, ból głowy, katar, ból gardła, bóle mięśni czy stawów. Dlatego, gdy masz wątpliwości, sięgaj po Tantum Flu. Nowy lek, który zwalcza zarówno objawy przeziębienia, jak i grypy. Tantum Flu. Uderz w komplet objawów z siłą Tantum.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Tantum Flu. Nowość twórców Tantum Verde.
Książęce Porter Bałtycki to spotkanie z mocnym, bogatym smakiem, kompozycją jęczmiennych słodów oraz aromatami karmelu, czekolady i kawy. Książęce. Spotkanie z dobrym smakiem.
Janek, wybieram się do lekarza. Wiem, że ty też bierzesz kwas acetylosalicylowy na serce.
Tak, Pluskard.
Dlaczego Pluskard?
Bo tylko Pluskard, oprócz tego, że zabezpiecza przed zawałem, zawiera dodatkowo glicynę, która chroni żołądek. A Pluskard kosztuje niewiele.
Ale ty się nigdy nie skarżyłeś na żołądek.
I po to biorę Pluskard, żeby się nie skarżyć.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania, bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Plus dla serca, plus dla żołądka. Pluskard.
W 1851 roku Karol Wedel stworzył recepturę czekolady, która urzekła wszystkich. Mijały lata, a smak czekolady Wedla zachwycał każdego, kto jej spróbował. Do dziś receptura oryginalnej wedlowskiej czekolady jest pilnie strzeżona, a jej smak odkrywamy w każdej kosteczce czy pralince.
A to prawda, że dziś zwierzęta mówią?
Pierwsze słyszę.
Wedel. Podaruj czekoladową przyjemność.
Ci, którzy wprowadzili stan wojenny, generałowie nigdy nie zostali zdegradowani, mimo że wywołali wojnę przeciwko własnemu narodowi.
Czy to ma jakieś przełożenie również na dziś?
Analfabet trzeci RP w Telewizji Republika. W ostatnią niedzielę roku 2019 ciąg dalszy podsumowania najważniejszych wydarzeń mijających 12 miesięcy. I mowa będzie między innymi o obchodach 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej, o tym, że pożegnaliśmy niestety Kornela Morawieckiego, o wyborach parlamentarnych, o triumfie Borisa Johnsona w Wielkiej Brytanii i o dziwnym spektaklu Powrót Tuska.
Poland Daily Business Edition tonight. Few words about the space and space sector. We have experts in the field. Ms. Krystyna Macioszek, software engineer of GMV Company. Welcome to the show. And